Czy spotkaliście kiedyś Państwo osobę, która je praktycznie wszystko, często w dużych ilościach i w ogóle nie tyje? W tym czasie inne osoby siedzą na dietach, odchudzają się, liczą kalorie, prawie nic nie jedzą i nie mogą zbędne kilogramy zrzucić. Nawet spotykam się czasami z takim zdaniem, że ja to tyję od samego patrzenia na jedzenie. No to może trochę żart, ale z drugiej strony są rzeczywiście osoby, które mają bardzo spowolnioną przemianę materii, a są takie, które co zjedzą, a to organizm sobie spali, przetworzy i nie ma żadnych problemów z odkładaniem się tłuszczu. Oczywiście na to, jaką mamy przemianę materii, no wpływa wiele czynników, ale właśnie bardzo ważnym czynnikiem jest funkcjonowanie układu pokarmowego. Bardzo mocno zwraca na to uwagę Ajurweda. Nauka ajurwedyjska mówi o tym, że ogromne znaczenie na naszą wagę, na konstytucję naszego ciała ma między innymi ogień, który się znajduje w układzie pokarmowym. Tak zwany ogień to znaczy ta energia, ta siła, siła przemiany materii. I że trzeba rozgrzać układ pokarmowy, żeby lepiej funkcjonował. No, my też już do tego doszliśmy, już wiemy, że od pracy żołądka, jelit zależy wiele. Zależy, jakie składniki trawimy, jakie składniki wchłaniamy. Zależy też, czy ciągle jesteśmy głodni, jak funkcjonują wszystkie narządy w naszym organizmie. To wszystko zależy od tego, jak pracują nasze jelita. I ja Wam dzisiaj podam dwie wspaniałe herbaty, dwa takie napoje raczej, bo to będą napoje. Parzą się jak herbata, jednak zawierają kilka bardzo ciekawych składników. Jeden z których poleca Ajurweda, drugi jest taki z naszej tradycyjnej medycyny naturalnej i myślę, że warto te dwa napoje łączyć. Jeden stosować przed snem, drugi w ciągu dnia. Przyspieszają one niesamowicie spalanie tkanki tłuszczowej, szczególnie tej tkanki tłuszczowej, która nam się odkłada na brzuchu. Pomagają też redukować ten tłuszcz trzewny. Natomiast jest tu jeden bardzo ważny szczegół. Ajurweda mówi, że trzeba zwiększyć ogień trawienny, ale trzeba dążyć do równowagi. Nie można z tym też przesadzić. To znaczy są osoby, które na obecną chwilę już tego gorąca wewnętrznego mają zbyt dużo. Mają na przykład ostre stany zapalne, nadżerki, wrzody w układzie pokarmowym. To dla takich osób herbatki, o których będę mówiła, napoje, o których będę mówiła, absolutnie nie będą wskazane, bo równowaga przede wszystkim. Natomiast na czym polegają nasze napoje? Zacznijmy od pierwszego, tego przepisu ajurwedyjskiego.
Najpierw przyrządzamy napar z liści mięty. Bierzemy łyżkę liści mięty, zalewamy wrzątkiem i trzymamy pod przykryciem przez piętnaście minut. Następnie przecedzamy. Do gotowego naparu musimy dodać jeszcze trzy składniki. Najpierw dwa, to jest cynamon, jedna czwarta łyżeczki. Co jest bardzo istotne, musi to być cynamon cejloński, a nie cynamon cassia. W czym jest różnica? Jak odróżnić, kiedy kupujemy? Nagrałam cały filmik. Koniecznie Państwo zobaczcie, bo jeżeli chcemy uzyskać efekt terapeutyczny, musi to być cynamon cejloński. On ma takie działanie poprawiającą przemianę materii. Bardzo mocno rozgrzewa nasz organizm. Dodatkowo wspomaga spalanie tkanki tłuszczowej. Kolejnym naszym składnikiem jest imbir. Może to być imbir suszony lub świeży korzeń. Jeżeli chcemy użyć imbir suszony, musimy wiedzieć, że on w swoim działaniu jest znacznie mocniejszy i właśnie jeżeli posługiwać się tymi pojęciami z medycyny wschodu, to on dodaje więcej tego ognia. I jeżeli nie do końca dobrze tolerujecie go, to jednak weźcie świeży korzeń. On będzie łagodniejszy, albo można od korzenia zacząć i zobaczyć, jak organizm na to reaguje. Jeżeli bierzemy w sypkiej formie, bierzemy proszek, to niedużą ilość, tak na końcu noża, można powiedzieć, taka szczypta. Jeżeli będziemy brali korzeń, to można zastosować pół łyżeczki startego, świeżego korzenia imbiru. To jak dodamy, zostawiamy jeszcze pod przykryciem w naszym naparze na pięć minut, żeby to jeszcze wszystko się mocniej zaparzyło i później po tych pięciu minutach już nam trochę przystygnie nasz napój, dodajemy dwie łyżki świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Wymieszać i pić to małymi łykami. To będzie ciepły jeszcze napój, ciepły napar i małymi łykami pół godziny przed snem wypijamy. Natomiast co jest bardzo ważne, stosując ten napój wieczorem, pamiętajmy, że dwie godziny przed snem nie powinniśmy spożywać żadnych pokarmów. Wtedy taki napój będzie nam poprawiać perystaltykę jelit, usprawniać funkcje trawienne i wspomagać całą przemianę materii. Natomiast nasz drugi napój my będziemy pić w ciągu dnia dwa razy i przyrządzimy go z naszych ulubionych ziół. Będą nam potrzebne trzy zioła. Pierwszy to jest dziurawiec. Ogólnie dziurawiec znamy jako zioło, które bardzo dobrze wycisza napięcia nerwowe, działa bardzo dobrze przy depresjach, natomiast niesamowicie wspomaga pracę układu trawiennego, poprawia funkcję wątroby, Usuwa skurcze mięśni gładkich w układzie pokarmowym oraz skurcze w pęcherzyku żółciowym. Działa bardzo mocno żółciotwórczo i żółciopędnie, także będzie bardzo wspomagał nam przemianę materii. Drugie nasze zioło to jest suszony liść czarnej porzeczki. Wiecie, że czarna porzeczka bardzo dobrze łagodzi też napięcia nerwowe, bo pomaga regulować pracę kory nadnerczy. I właśnie połączenie tego działania liści porzeczki i przeciwdepresyjnego działania dziurawca pomaga nam nie podjadać w ciągu dnia. Jakby hamuje ten apetyt, dlatego też przyczynia się do jakby i lepszej przemiany materii i wspomaga procesy odchudzania. Ale to nie wszystko. Ogólnie liść porzeczki zawiera związki, które pomagają spalać tkankę tłuszczową. I trzecim naszym składnikiem jest owoc dzikiej róży. Wiadomo, zawiera witaminę C, która jest bardzo mocnym antyoksydantem i jest nam mocno potrzebna, ale nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że dzika róża przyspiesza spalanie tłuszczu trzewnego. Te trzy składniki będą genialnie wspomagać pracę naszego organizmu. Trzeba je stosować po łyżeczce każdego ze składników. Mieszamy razem, zalewamy wrzątkiem, zaparzamy około dwudziestu minut. Jeżeli chodzi o owoce dzikiej róży, można je troszeczkę zgnieść lub pociąć nożem, jeżeli macie świeże. No z suszonymi będzie troszeczkę trudniej, ale też można ewentualnie je zblendować, no to lepiej wtedy rzeczywiście te składniki wszystkie wydostają się do naszego naparu. Taki napar ziołowy my stosujemy dwa razy dziennie po szklance, pół godziny przed posiłkiem i wspomaga dodatkowo pracę wątroby i działa też moczopędnie, usuwa toksyny, które blokują proces odchudzania. Jedyne, co tu trzeba wiedzieć, jeżeli chodzi o pierwszą herbatę ajurwedyjską, nasz taki napór z cynamonem, z imbirem, to jego można stosować dłużej. Jeżeli chodzi o zioła, to poleca się po dwudziestu jednym dniach zrobić przerwę. Zioła nie stosujemy na okrągło. Też trzeba pamiętać, że dziurawiec niestety no, jest rośliną, mm, która no, jest taka fotouczuleniowa i nie poleca się stosować w upały, kiedy się opalamy. Także w lecie trzeba być akurat z tym naparem troszkę ostrożniejszym, żeby po prostu nie pojawiły się przebarwienia na skórze.
I teraz zobaczcie Państwo, dwie herbaty. Jedną pijemy dwa razy dziennie, drugą pijemy przed snem. Łącznie mamy trzy szklanki naparu w ciągu dnia. Pamiętajmy jednak, że wszystkie nasze napary, zioła to jest uzupełnienie. To nie jest tak, że jem co chcę, kiedy chcę, ile chcę, no bo to tylko ci mogą, którzy mają tak no, niesamowitą przemianę materii. Chociaż i tak powinni uważać, co konkretnie jedzą, bo wiadomo, że to wpływa na nasze zdrowie. Natomiast bardzo istotne jest pamiętać, że do organizmu ogólnie trzeba podchodzić holistycznie. Trochę ruchu, niekoniecznie jakiś niesamowity wysiłek, ale to jest bardzo istotne. Odpowiednie picie wody, szczególnie wody ciepłej. Pamiętacie, mówiliśmy, po co i jak pić ciepłą wodę. Między innymi przyczynia się ona do zrzucania zbędnych kilogramów, szczególnie tego tłuszczu trzewnego. Pamiętacie to wideo? Jeżeli nie oglądaliście Państwo, zapraszam, link będzie też w opisie. I jeszcze jeden moment, bardzo istotny, bo na samym początku um, powiedziałam, że bardzo często problemy z trawieniem powodują, że nie możemy zrzucić zbędne kilogramy. Ale mówiąc o holistycznym podejściu, na przykład Ajurweda zwraca uwagę, co tu jest w naszej głowie, o czym mówimy i o czym myślimy. I bardzo często się zdarza, że ktoś powie o innej osobie, na przykład nie trawię ją. My może nie zwracamy na to uwagę, ale zdarza się, że kogoś ktoś nie lubi i mówi, ja tej osoby nie trawię, albo tej sytuacji nie trawię, nie przyjmuję. To jest bardzo negatywne myślenie, które blokuje pracę organizmu i przemianę materii. Ja wiem, że to jest taki temat trochę trudny, bo są osoby, które no wiedzą, że jednak to, co myślimy, to się spełnia, że nasze myśli kreują naszą rzeczywistość. Są inne osoby, które no nie są do tego przekonane i uważają, że to są bzdury. Ale to jest dłuższy temat. Myślę, że kiedyś na ten temat porozmawiamy. Jednak taka moja wskazówka, że jeżeli nawet jest jakaś osoba, która no, nam nie leży, coś nam nie pasuje, to powinniśmy nauczyć się odpuszczać i nie blokować swoje własne emocje, własne myśli, bo to nam będą takie myśli szkodzić. Piszcie Państwo, co Wy na ten temat myślicie, jak Wy uważacie. A ja życzę Wam dużo, dużo zdrowia i niech Wam smakuje i pomaga dzisiejszy przepis na jedną i drugą herbatę. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.